Siema widzę i witam was w kolejnym odcinku z serii U wujka Wieśka. Dzisiaj, moi drodzy, jak widać, kurczę, mamy przyczepę pełną snopków słomy, a znaczy snopków, no tych kostek w sensie, nie? A to tylko z jednego pola tyle aż wyszło. O, taką y, ciekawą konstrukcję, jak widać tutaj wieziemy ze sobą. E, także co, no dziś ogólnie mogą być ciekawe rzeczy z tym. U krów już tyle się nie zmieści, e, to wiemy. E, będzie trzeba się oczywiście wuja spytać, gdzie, no co my z tym robimy tak w zasadzie. Dobra, także koniecznie, e, szybka akcja, zostawiacie subskrypcję z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę i, i pamiętajcie, żeby wbijać na Discorda. No, także ja lecę tutaj już z odcineczkiem, od razu szóstkę wbijamy i tam e, lecimy, bo tu nie ma co marnować czasu. No, czyli z jednego pola już wszystkie e, wyzbieraliśmy, zostało nam, zostały nam jeszcze dwa pola. No nie wiem, ja no moim zdaniem najlepiej by to było wszystko sprzedać, no ale co powie wujek Wiesiek, no to oglądajcie, a zobaczycie. Ja nie wiem, szczerze mówiąc. No ja bym to sprzedał wszystko, no bo kurde, no ile my sobie za to zarobimy? No dość sporo, myślę. Więc kurczę, no trochę by się opłacało. No jak widzicie, to tam jeszcze te kostki są na polu tym i tam jeszcze drugim, nie? No mamy tego trochę, trochę się nazbierało ogólnie. Ale cóż my z tym mamy zrobić? No nic tak naprawdę. Znaczy no, no jak tu, no z... pozbierać. No przecież jak? To jest chyba logiczne raczej, nie? Dobra. Mm. Kurde, gdzie to się teraz... A, to się teraz tu skręcało. Czy ja w ogóle... Dobra. Już myślałem, że to się wy... ten... Wywróci wszystko. Będą problemy z tego powodu. Kurde, tu się skręca. Ej. No dobra, bym o tym zapomniał. Bym ominął normalnie skręt. O, patrzcie, jak mi się kamera buguje. No, bym ominął skręt i by jaja były, nie? No, ale nie chcemy oczywiście, żeby do takich rzeczy dochodziło. E, dobra, myślę, że tak. Zatrzymamy się tu. Cyk, otwieramy drzwi na odległość. Jakie drzwi? Ja pierdzielę, co ja gadam? Bramkę. E, nie wiem, po co ja tu w sumie wjeżdżam, bo i tak nie wiem, czy ja będę... A, w ogóle zapalmy światła, bo już trochę ciemno się zrobiło. Zapalmy sobie światła i idźmy z tym, z wujkiem Wieśkiem pogadać. Wujek, wujek, słuchaj, bo tej słomy jest tyle, że no my tego nie przechowamy nigdzie.
No to nie wiem. Wymyśl coś.
Ale to, to ja się ciebie pytam, co mamy z tym zrobić?
A myśl to pojedź sprzedać. O, tak będzie najlepiej. W sumie to może zarobimy na tym trochę.
Dobra. Właśnie taki miałem plan, widzisz, tylko wolałem się ciebie dopytać. Dobra, widzowie, także wszystko mamy ogarnięte na ten moment już.
I dobra, jak słyszeliście naszą jakże długą rozmowę, mamy sobie, no mamy wszystko pojechać sprzedać. Czyli bardzo dobrze, bardzo dobrze, że tak, no bo, bo co, co my byśmy z tą słomą zrobili? No powiedzcie mi, no nic, nic, tak naprawdę nic. Mm, dobrze, tylko teraz gdzie? Gdzie my chcemy z tym jechać w ogóle? Wow, ile my tego, ty, ile my tego wszystkiego mamy, patrzcie, nie? Za to będą duże pieniądze dosyć w grudniu, jak to będziemy chcieli sprzedawać, bo wtedy jest najlepsza cena za pszenicę, jęczmień i owies. Za wszystko jest najlepsza cena w grudniu. Mleko jeszcze w lutym. Kurde, ej, widzowie. Co to się dzieje tutaj? Dobra, słoma nas nie obchodzi, kiedy jest najlepsza cena, jej się chcemy po prostu pozbyć. Dobra, teraz tak, oznacz miejsce. Bo my chcemy jechać nie tam, gdzie najlepiej zarobimy. A, to jest blisko, dobra. Tu mamy prakty- praktycznie przy gospodarstwie, no to git. Dobra, moi drodzy. Mm, to tak, wyjedźmy tym sobie stąd. Tym zestawem. I pojedźmy sprzedać. Nie no, ale wiecie co, takie coś to ja muszę na miniaturce uwiecznić, nie? Taka górka normalnie na tej przyczepie. Jak to wygląda. Żeby mi się to zaraz nie wywaliło, bo byłby problem. A przecież w sumie są zapięte pasy, więc nic się nie powinno stać. Tak to, no tak, właśnie w, z czymś takim sobie jedziemy tutaj. Ej, dobra, gdzie jest ten skup słomy? O, tam. Widzicie, mamy taki magiczny słup normalnie, gdzie widzimy, gdzie co mamy zaznaczone. Tak serio tego po prostu mam zaznaczonego na naszym Google Mapsie, jak wiecie. Ja mam taką normalnie wersję Google Mapsa zarąbistą, że sobie tu normalnie na telefoniku teraz otwieramy i działamy normalnie, nie? Dobra, y, kurde, nie, dobra, jedźmy na piątce. Kurde, ja tak nie dam rady chyba. Trzydziestka nie da rady inaczej. Na szóstce tutaj, no za ciężko by było. One teraz ledwo sobie dajemy radę, no to już... Nie, dobra, dobra. Jedźmy na piątym biegu, myślę, że tak będzie najlepiej, bo inaczej to się, no, no mówię, no nie jest to w ogóle możliwe. Ej, kurde, bym przejechał. Dobra, wsteczny. Było nic nie zawadzić też, bo byłoby mega źle. Mega niefajnie. Dobra, czy ja tu dam radę w tym wjechać? Dam radę. Dobra, no to tu jest jakiś taki skup w ogóle, tu ludzie widzę, że są w domach. To ja im chyba przyjadę i po prostu kasę zostawię. O, tu jest w ogóle zaraz, patrzcie, przy tym, przy moim polu, nie? To jak będę teraz zbierał słomę, to będę miał bardzo bliziutko. Kurde, widzicie, ja chyba w złe miejsce wjechałem jednak. O kurde, jeszcze...
Paletę jakąś przestawiłem. Mam nadzieję, że... W krzaki wjechałem, no super. Mam nadzieję, że państwo tu mieszkający nie mają żadnego monitoringu, bo to by mnie nagrało i chyba bym musiał za to troszkę tu tak jakby zapłacić. Ale dobra. Może się nic nie stanie, może, może tego nikt nie widział, może właśnie patrzyli przez okno yy, i widzieli. Kurde, no znowu mi się ta przyczepa zablokowała. Cholera jasna. Mm, no niedobrze. Bardzo niedobrze. Mm. Może sprawdzę w ogóle, przejdę się sam. Tak, to w ogóle nie było tu, gdzie ja chciałem pójść. Po, pójść. Pojechać raczej. Dobra, no to jest tutaj, nie? Dobra, czyli widzę, że chyba państwo tutaj, ktoś mieszkający też sobie śpi. Chyba już śpi. O, sobie śpi o siedemnastej czterdzieści pięć. Wątpię. Przecież o takiej godzinie to chyba się jeszcze, no, życie toczy, tak? To chyba się jeszcze nie chodzi spać. Chociaż co ja tam mogę wiedzieć? Może już sobie telewizorek ludzie oglądają, zmęczeni po całym dniu. Siedzą, prawda, przed telewizorkiem yy, i tam, no, oglądają sobie. Na przykład, nie wiem, co tam może lecieć teraz, wiadomości. Też nie wiadomo, czy, czy kogoś interesuje, co się w świecie dzieje, to nie wiem, to może oglądaliby sobie tutaj na przykład, nie wiem. Nie wiem, co ci ludzie mogą robić, bo szczerze mnie to za bardzo nie interesuje. Ja teraz, jest, jedyne, co mnie interesuje, to to, że muszę pojechać na moje pole, yy, zebrać te wszystkie snopki. Nie wiem, mam nadzieję, że zmieszczę to na jeden transport. Chociaż już widzę, że raczej nie. Ale dobra, czemu ja nie mogę złapać tej kurcze kosteczki? Nie wygląda to najlepiej. No dobra, no to ładujemy, pakujemy wszystko ogólnie tutaj, jak widać, oczywiście pięknie.
I okej, widzowie, no to wyzbieraliśmy sobie ładnie wszystkie tutaj, e, prawda, te kostki i teraz trzeba będzie z nimi pojechać. Moje, znaczy no, no nie, jeszcze z nimi nie jedziemy, przepraszam, ja wam głupoty zacząłem gadać w tym momencie. Teraz to my chcemy zebrać kostki z pola kolejnego mojego, jak wiecie, znaczy no mojego, to jest wujka pole, tak, wuja Wieśka, ale umówmy się, iż jest to nasza własność wspólna, tak? To co moje to moje, a to co jego to nasze. Normalnie, tak działa komunizm, nie? Także dobra, lecimy sobie ogólnie. E, tak, czwóreczka, czy nie, nie damy rady na czwórce, ojej, bardzo jestem zniesmaczony tą informacją. Czy no, zniesmaczony, może złego słowa użyłem. E, z, bardzo jestem tą informacją rozczarowany, o, zniesmaczony w ogóle, co to za słowo wymyśliłem w tym momencie. No tu jak widać trochę taka mała górka słomy została, której nie chciało mi się prasować. No bo, kurde, umówmy się, ale no po co ja bym takie rzeczy miał niby robić, nie?
Także dobrze. Dlaczego ja wysiadłem, kurde? Się tragedia się dzieje czasem na świecie. Dobra, czy ja dam radę? O, dam radę na czwórce, dobra. No to trochę szybciej pojedźmy w takim razie. Jeżeli jest to y, możliwe, bardzo się z tego cieszę. O, może na piątce? O! E, dobrze. Wyjeżdżamy powoli. O, trzynaście na godzinę to już taka w porządku prędkość. No i dobra, moi drodzy. Słuchajcie. O, tu w ogóle mamy łąkę, to też będę chciał pewnie skosić trawę w, na przestrzeni kolejnych paru odcinków. Będę pewnie robił siano kosy i tam jakieś wykopki pewnie. Bo też, jak wiecie, to ziemniaki mamy posadzone. To, to, to już jak będzie miesiąc wrzesień. Ale dobra. Jakoś się to odczeka. W ogóle widzicie, to taki in, inny sposób trochę na układanie tych kostek sobie znalazłem. Tak jak widać, tu trochę to wystaje poza przyczepę, ale jak widać, jak widzicie, no nie. I nawet to działa, tak? To się trzyma, nie wypada stąd. W ogóle fajnie wszystko. Czy mógłbym to zabrać? No kurde, nie jest to chyba aż tak do końca stabilne. Ale dobra, tragedii nie ma też, więc... Nie ma tragedii, więc się trzeba chociaż z ty-, tego cieszyć. No i z... kurde, postaram się te wszystkie kostki załadować jednak na tę przyczepę teraz, żeby no... Może dam radę na jeden transport wszystko przewieźć. Kurde, koledze się kończy czas, żeby sobie jęczmień zebrał, czy co mu tu rośnie, no niedobrze. Moi drodzy, no. Jak sobie teraz nie wykosi, to kiedy? A zresztą, czy to jest w ogóle moja sprawa? Chyba. Co mnie to kurczę obchodzi? Chyba nic za bardzo. I tyle, no, w tym temacie tak jakby. Dobra, chyba już kolejnych teraz tu nie upakuję. Wiecie co, dobra. Nie, nie ma co. Przyjadę tu jeszcze raz i kolejną rundkę z tymi, kurde, tymi kostkami zrobimy. Chociaż tu by się chociaż przydało tylko... By się chociaż tylko jedna przydała, wiecie, żeby to tak o przybić. Nie, to nie wystarczy. O, o! Tak przesunę, o. Nie, no ja to jestem, kurde, mądry. Nawet nie wiedziałem, że posiadam taki zasób inteligencji. Dobra, już nie będziemy robić takiego transportu jak wcześniej. Nie ma to najmniejszego chyba sensu za bardzo. Tak szczerze powiedziawszy.
No dobra, teraz tak, teraz to musimy do, no, znowu sprzedać w tym miejscu, gdzie to sobie poprzednio sprzedaliśmy słomę. Trochę się z tego zarobi. Wiem, że no, znaczy, no my tego nie sprzedaję, tego. No, mówię, ja teraz nie sprzedaję tego, żeby zarobić, tylko bardziej po to, żeby się tej słomy pozbyć. Tak, no bo po co nam aż tyle? Trochę z nią przegiąłem w tym roku. I, i no. Pewnie z wujkiem Wieśkiem będę te, chciał podyskutować, czy w przyszłym roku by nie zasiać upraw takich, z których tej słomy będzie mniej, no bo jednak nie będziemy już tyle potrzebowali na pewno. Już, już to widzę, nie? Dobra, teraz cyk. Ładnie to idzie wszystko na sprzedaż. Dobra, ej, fajnie sobie zarobiłem. Fajnie my tu sobie zarobiliśmy, bardzo się cieszę. Czemu tak? Takie coś zrobiłem, dla dziw. Ważne. <clears throat> No dobra. Tam jeszcze parę tych kostek zostało tylko. Ale wiecie co, ich chyba nie sprzedam, tylko je faktycznie, je wezmę na przechowanie. Żeby, no, żeby na pewno tym krowom tam starczyło, żeby miały jednak tą słomę, miały na czym leżeć, miały na co srać, no nie? No tak. Troszkę... Także dobra, no we, wezmę w sumie. Jednak tak coś szczerze myślę. Że wezmę tam na gospo już tą słomę. Kurde, ja jedyny w polu, wszyscy ludzie już poszli sobie spać. Kimono, nie, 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 o tym mówiliśmy wcześniej. Ja raczej o tej godzinie jeszcze ludzie nie śpią. Oglądają sobie może telewizorek, coś takiego robią, żeby spali. Kurde, jest dopiero osiemnasta.
Także wątpię, żeby ludzie spali już, jak jest no wcześnie, jest tak wcześnie dosyć. Już sobie siedzą w domku, odpoczywają, telewizorek oglądają. No ja pewnie jak to skończę, to będę robił dokładnie to samo, no bo no cóż innego, nie? Cóż, cóż tu innego jest do, do roboty. <clears throat> Kurde, czemu mi cały czas w gardle jakieś choróbsko zaczyna przychodzić? Zaczyna mi jakieś, kurde, choróbsko napadać i to jest niefajne. Mega. Bardzo, bardzo mi się nie podoba sytuacja taka, jak się dzieje. Jak się w czymś takim znajduje człowiek, no to jest dupsko. No, brzydko powiedziałem, przepraszam. Już takich skandalicznych słów na moim filmie, na moich filmach nigdy nie użyję. Was zapewniam o tym normalnie. Moi drodzy, że to, to się nie powtórzy już. Że to się nigdy nie powtórzy. Myk, jeszcze dwa snopki tylko. Znaczy snopki, kostki w sumie. <clears throat> Tak jakby <clears throat> choróbsko jak zawsze dotyka mnie. Oje, oje, oje. Normalnie takiego ryma wymyśliłem w tym momencie. Tak, choróbsko znowu goni mnie. Śpiewając tę piosenkę, aż by się chciało rzec, ale nie do końca by to było adekwatne do aktualnej sytuacji. Dobrze, czy my możemy już postawić ostatnią kostkę w tym? Ewidentnie tak. Tylko teraz te pasy są zapięte w ten sposób, że ja nie, nie wiem, czy one to trzy, trzymają, ale no jakby trzymają. Ale ja im trochę nie ufam. Nie no dobra, co mam tym pasom nie ufać? Myślę, że raczej dobrze trzymają tutaj, prawda, te kostki. Raczej jest wszystko w porządku. I dobrze, moi drodzy, ja teraz pojadę normalnie.
na gospodarstwo. Tak jak mówiłem, nie sprzedam już tej słomy, tylko ją zmagazynuję, bo ona się przyda. Ona będzie potrzebna. Trochę jednak tej słomy by wypadało na zapas mieć. Tam tak teraz zdecydowałem, nie wiem co na to wujek Wiesiek powie, pewnie mnie powiedzieli, że nie powinienem tak robić, ale szczerze to ja mam w to... Obojętne mi to jest. Ja mam w to, moi drodzy, wy, żeby tu brzydko nie powiedzieć, wy, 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 no mam w to wywa wywalone, bo no to powiedziałem nie brzydko, więc to wszystko gra sratata. Jak tu mówią, sratata, wszystko gra i tyle w tym temacie, no nie? Czyż nie? Czyż nie, moi drodzy, czyż nie? A tutaj nasz sąsiad mieszka. Ha. Dobra, weźmy i sobie otwórzmy. Tu trochę wolniej pojadę już, myślę. W sumie to tą przyczepę mogę u krów zostawić, niech ona sobie tutaj stoi. No nie, nie ma gdzie indziej za to. Nie ma w ogóle raczej miejsca, żeby no gdzie indziej ją zostawić. Sobie tutaj wycofajmy, może trochę szybciej. Oj, dobra, to był zły pomysł. Okej, dobra. Dobra, weźmy sobie z trzydziestki i teraz te kostki trzeba po prostu tutaj o, wyrzucać, powyrzucać. I to jest jedyne, co z nimi należy zrobić w tym momencie. Znaczy tak do końca bardziej, tak żeby tu później było na przykład jakąś trawę czy siano będę chciał e, przywieźć to, żeby no miejsce na to było, to tak bardziej do końca to wszystko powyrzucać. Lepiej. Czyż nie? Czyż nie, moi drodzy, czyż nie? Raczej. A raczej właśnie tak.
No także na brak leżyska, łożyska, czy nie wiem, miejsca ogólnie do wylegiwania się te krowy raczej na narzekać nie mogą. Dobra, zostawmy tą przyczepę w tym oto i miejscu. I co? Myślę, że w tym odcinku tak naprawdę byłoby to już wszystko. Ja będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że oczywiście ten film wam się spodobał. Pamiętajcie koniecznie, ojej, oj, coś mnie... Nie chciałem po tym przejechać. Mam, pamiętajcie, koniecznie zaglądajcie, dołączajcie do mojego serweru, di, serwe, serweru, to bym teraz powiedział, serwera, do mojego serwera Discord, dołączcie do niego, bo tam są tak fajne rzeczy, że ja pierdzielę. Znaczy, no, co tam jest? Macie informacje o moich nowych odcinkach i w ogóle to możecie tam, yy, nie wiem, poczatować, prawda? Musicie oczywiście przestrzegać regulaminu, no ale to jest wiadomo, chyba na każdym serwerze Discord jest jakiś regulamin, którego członkom nie wolno złamać. Tak, wam nie będzie go wolno oczywiście złamać. Także koniecznie tam dołączajcie, wbijajcie yy, i w ogóle to co? Yy, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, nara, pa!